No witam, witam serdecznie. Będzie to krótki horoskop dla pani Katarzyny z przekazami. Dobrze, już patrzymy sobie, na co uważać. Już patrzymy sobie, Kasieńka tutaj. No, najbliższe 4 tygodnie. Już patrzymy. Katarzyna. Bardzo dobra energia tutaj jest, jeżeli chodzi o pracę, o działanie. Silne takie wsparcie właściwie energii tutaj przy pracy. Duża uwaga na nogi, na jakiś układ żylny właśnie w nodze, na takie, nie wiem, zapalenie. Tutaj widzę lewą stronę, na to trzeba uważać. Bardzo silne karty, przede wszystkim wsparcia tutaj życia uczuciowego. To jakieś czekają Ciebie dobre wiadomości właśnie tutaj w tym celu. Przepiękne, przepiękne karty. Tutaj jakaś współpraca nie wyjdzie z kobietą, ktoś coś ci czegoś obiecywał, albo za momencik przyjdzie i będzie obiecywał, więc nie do końca bym po prostu wierzyła tej osobie, tylko tak sobie bym z przymrużeniem oka tutaj spojrzała na to. Uwaga troszeczkę właśnie w tym miesiącu na emocje i na jakieś sprawy oddechowe. Spójrzmy sobie dalej. Jak będzie wyglądał pierwszy tydzień? Już patrzymy. Kasieńka, pierwszy tydzień. Pierwszy tydzień to najlepiej czasami przespać. Dużo emocji, dużo jakiegoś takiego tutaj smutku, żalu. Mogą się pokazać takie rzeczy troszeczkę, powiem, nieprzyjemne, idące z przeszłości, ale tutaj już jest poprawa. W drugim tygodniu ktoś do Ciebie powraca. Przede wszystkim jest silna energia takiego życia uczuciowego i takiego, powiem, wyjścia z jakiejś, nie wiem, choroby, przełamania przede wszystkim. Przepiękne karty i miłości, ale też tutaj takiego życia właśnie dla Ciebie uczuciowego. Karty już sygnalizują jakąś zmianę, pożegnanie się ze starym miejscem i zaczęcie czegoś nowego. W trzecim tygodniu wzrost, bardzo dobre wiadomości, coś związanego właśnie z pieniędzmi i znowu jest karta po prostu tutaj ruchu, karety, czyli dużo zmian. Tutaj dużo będzie zmian na polu takim osobistym. Ktoś do Ciebie powraca, ktoś po prostu tutaj Ciebie tak jakby uczuciowo bardzo chlubi, ale też tutaj widzę w pracy, w zakładzie, w pracy, w działaniu takie rzeczy, dużo zmian, dużo takich dobrych wiadomości przede wszystkim. Są karty jakiegoś planowania też podróży.
Teraz troszeczkę uwaga właśnie na nogę, na nie wiem, żylaki, ucisk w nodze, na takie rzeczy przede wszystkim. Też uwaga tutaj troszeczkę na zdrowie młodego mężczyzny, na kogoś coś związanego z głową i zatokami, tak widzę, więc na to trzeba zwrócić uwagę. Spójrzmy sobie, co tutaj będzie się działo przy pracy w miesiącu marcu. Już w miesiącu marcu, właściwie w najbliższych 4 tygodniach. Już patrzymy sobie, Kasieńka. Już patrzymy przy pracy. Karty mocy, działania, uznania. Właściwie tak jakbyś za momencik zmieniała miejsce, ale to będzie za jakiś czas dopiero. Na razie to jest takie uznanie, silne karty, takiego, bym powiedziała, nawet zainwestowania w ciebie, w coś bardzo takiego tutaj właśnie dobrego. Coś takiego bardzo dobrego. Dużo pracy, dużo działania. W sprawach finansowych już patrzymy sobie, Kasieńka, jak wyglądają sprawy finansowe. Sporo wydatków, będą się tutaj jakieś sprawy urzędowe finalizowały, ale w sensie pozytywnym. Już patrzymy sobie dalej. Karty pokazują u Ciebie właśnie dobre, dobre pieniądze, dobry okres, ale też pieniądze dostane skądś. To może być urząd, to może być nagle tak jakby one po prostu przyszły. W życiu uczuciowym już patrzymy sobie. Może Ciebie troszeczkę jakby zatrząść na początku tutaj jakby tygodnia, ale potem energia wraca do spokoju. Karty pokazują, ktoś powraca, ale też może być spotkanie. Natomiast osoba, która gdzieś jest koło Ciebie teraz, to jest taka, powiem, sytuacja troszeczkę taka niestabilna. Może się przede wszystkim tutaj okazać, że może być takie lekkie po prostu odsunięcie się, odejście, a potem znowu powrót. Powraca ta osoba dość tutaj jakby mocno. Zdrowotnie duża uwaga u Ciebie właśnie na kolana, jakieś żyły, bóle muskularne przede wszystkim, ale energia przy Tobie jest bardzo silna, naprawdę aż bardzo taka silna w sensie właśnie pozytywnym. Spójrzmy, co mówią aniołowie do Ciebie. Już patrzymy sobie, Kasieńka, jaki jest przekaz anielski. Już patrzymy. No proszę, wspaniała intuicja. Słuchaj swoich tutaj swoich odczuć intuicyjnych. I tutaj jest droga moja podświadomością. Dziękuję za mówienie głośno i jasno w sposób, kiedy ja łatwo to rozumiem. Archanioła Archaniole Rafaelu, dziękuję Ci za po prostu prowadzenie mnie. Przepiękna karta, właśnie słuchajmy zawsze swojej intuicji, swojego działania. Jeżeli chcesz zamówić pytanko, proszę o kontakt. Można mnie znaleźć na Facebooku jako wróżka Anila. Możesz też dołączyć do mojej grupy Zakątek Aniołów. Nagrywam krótkie filmiki, przyjemne filmiki, jak widzicie. To, co widzę w kartach, to czytam. Pozdrawiam.